Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Jeśli jeszcze mnie nie znasz, to ja jestem Luiza. Wyglądam dzisiaj trochę dziwnie, jak babcia z tymi wałkami na głowie, ale to dlatego, że idę dzisiaj na premierę. Jest to dość nietypowa premiera, bo jest to premiera odcinka na YouTubie. Tak, dobrze słyszeliście. Idziemy na premierę odcinka na YouTubie. Jest dzisiaj trzynaście stopni, więc śmiało możemy założyć jakąś spódniczkę. To jest spódniczka numer jeden do wyboru. Taka w kratę. Albo taka ołówkowa obcisła. Wybrałam tę pierwszą spódniczkę i zabieramy się na szybko za włosy, bo myślałam, że mam dużo więcej czasu, a w sumie za dziesięć minut to ja już muszę wyjść. Tak się prezentują moje włosy po tym dziwnym wałku. Muszę ograniczyć trochę używanie falownicy, bo moje włosy są w średniej kondycji, więc wtedy, kiedy nie muszę, nie będę ich traktować temperaturą. I robimy na szybko jakąś fryzurę, żeby te włosy wyglądały. Zawsze jak te włosy są pokręcone, to mają trochę więcej objętości i to fajniej wygląda moim zdaniem. Nie podobają mi się takie proste włosy. Na innych osobach spoko, ale u mnie to tak raczej średnio. Teraz najgorszy moment, żeby zrobić drugą stronę symetrycznie. Powiedzmy, że jest ok. Jesteśmy już ready, czekamy na Uberka i lecimy na przedpremierowy obiad ze znajomymi. Przypomniało mi się, dlaczego gdy wychodzę na miasto, to nie zakładam spódniczek. Zazwyczaj jadę Uberem, a fotele w Uberach i taksówkach pozostawiają naprawdę bardzo dużo do życzenia. I siedziałam tak, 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 żeby przypadkiem ciałem nie dotknąć tego fotela. Ale dojechaliśmy. Teraz szukamy, idziemy do Pizzaiolo. Pizza i Olo.
Pialo chyba.
Pizzaiolo? Na pizzę. Są już oni, Lucek z Nikolą, znacie ich bardzo dobrze z moich vlogów. Nagraliśmy razem dwa vlogi z Berlina, jeden z urodzinowy. Lucek z Nikolą zdradzili nam super ciekawostkę. Pizzaiolo, to jak się nazywa ta restauracja, to jest po włosku coś w stylu pizzermana.
I Luiza znowu mówi, że my coś powiedzieliśmy, a to jakiś farmazon może być.
To farmazon jest?
<laughs> Nie, no nie, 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 ale...
A, dobra, wydaje mi się, że Pizzaiolo to jest pizzermana.
Tylko zaraz się ktoś spruje, że a nie po włosku, tylko w dialekcie.
Szef kuchni pizzy, Pizzaiolo, po włosku.
No widzisz.
Według tłumacza Google. Taka ciekawostka. Ojej, to się rusza, serio. To żywe jest, proszę pani?
Nie, już nie.
Nie. Co ty zamówiłeś, Lucek? Pańska skórka, tak to się nazywa? <laughs> Nikola ma pizzkę z buratą, Lucek ma pizzę tygodnia z tuńczykiem. To jest tuńczyk jakby, co to żartowaliśmy, to nie, to nie są stopy.
Ja mam, ja mam mortadelę z pistacjami, to jest doskonałe.
A ja mam pikantę. Moja pizza jest naprawdę doskonała. O, właśnie chciałam wziąć oliwę ostrą, ale Nikola ją zabrała. Jest naprawdę ostra. Jak ja się nigdy nie krztuszę po ostrym, to za każdym gryzem, jak wezmę.
To prawda, Luiza rzadko się krztusi.
Wzięłam sobie jeszcze yerbę.
No to nie to, że nie ma czym, tylko po prostu jest tak sprawna. O, prawda.
No. Wzięłam sobie jeszcze yerbę. Smakuje jak świąteczny kompot mojej teściowej. Bardzo dobre. Naprawdę pizka super, polecanko. Fajne miejsce.
Moja też była super, już jej nie ma. To jest tuńczyk.
Tuńczyk. Czy tak wygląda tuńczyk?
Włosi, Włosi jedzą tuńczyka, tak?
Smakuje jak ryba. Pachnie jak ryba. To chyba ryba. Niektórzy mogą pomyśleć, że za Marcinem jest lustro, ale nie, to nie lustro. To siedzi chłopak z bardzo podobną fryzurą co Marcin. Rozwiążmy już w końcu tę tajemnicę. Idziemy na premierę nowego Janczar on Trip i jesteśmy już u Piotrka pod chatą, ale do gospodarza nie przychodzi się z pustymi rękoma. Obecnie panuje ogromna moda na kanapki i sałatki od Sanah, więc postanowiłam, że kupimy Piotrowi kanapka szynka, płatki róży, ananas szynka, płatki róży, mozzarella, focacini. Czy wy wszyscy jesteście zaproszeni na premierę Janczar on Trip?
Tak, czekamy.
Tak?
Powiedz pani, że jesteś.
No jestem, no pewnie.
Chłopaki są, ja też.
Jako widz, jako widz.
No to super, to zaraz się widzimy u Janczara na górze.
Dobra, no to zaraz przyjdziemy, przyjdziemy, no.
Dzięki, Dozo. Ananas, szynka, mozzarella, płatki róży. Znacie tę piosenkę? Znacie Ewrynek? Zobaczcie ten barbershop V I P. W tym samym miejscu wcześniej był Sushi Hub, ale chyba nie przetrwał próby czasu. Elegancko, co? Fajne miejsce.
Janczar on trip.
Nie mam posprzątane, wyłącz to.
Przychodzisz sobie na premierę i cię pies myje. Nieźle.
Trzeba było nie przychodzić brudnym, Luiza.
W sumie jest to jakiś pomysł.
Ciężko się kłócić z faktami zasadniczo. Pies sprawdza bilety.
<laughs>
Listy wysyła. Tak. Liże znaczki.
Mhm.
Fajnie.
Premiera za dwadzieścia siedem minut.
Tylko chodzi o to, że wiesz, no tam zaczęty genialnie, wiesz,
Piotr, jak emocje?
Yy, już jest przetworzony, yy, wszystkie dziewięćdziesiąt sześć procent, tagi dodane, zaplanowane premiera, teraz zrobię planowany post na Facebooka.
to takie kurwa chyba na YouTube'a no za grube, no. To się zmieniło, no. No. No stary, no teraz mówię, że ja to co smaku się na plus osiemnaście.
Yy, I biorę się za sklepy, bo sklep też mam w rozsypce i generalnie nic nie jest gotowe, jest dramat.
Tylko to pojebane, nie?
A za chwilę impreza, jeszcze w chacie trzeba posprzątać.
Ale plus osiemnaście maile, kolejny, no się za bardzo popandorze, bo chodzi, o co chodzi?
Nie wszystko jest idealne, ale myślę, że to jest bardzo fajny odcinek i, i, i warto go zobaczyć, bo to jest takie, no każdy, każdy kolejny odcinek mój jest, to, to jest moje opus magnum, to jest po raz kolejny moje opus magnum.
Ale zawodowcy polityki, kurwa, to na tym YouTubie to jest taki gnój, nie? To po prostu wiesz, całą kampanię, whatever, whatever, hajs wyjebany miał, nie? Ale wiesz, no nagle do...
Marcin, za dwadzieścia minut premiera odcinka.
No.
Jak się czujesz? Jakie emocje? Dumny jesteś?
Bardzo dobrze, tak samo jak dwadzieścia jeden minut temu.
Aha.
Spieszyliśmy się tutaj bardzo, żeby znaleźć miejsca, a tutaj nikogo jeszcze nie ma, nie?
Tu są miejsca zajęte, tu są miejsca zajęte, cała kanapa jest zajęta, no i jeszcze ci ludzie spod żabki muszą się gdzieś zmieścić, nie?
Dobra, dzięki, pa.
Jedyny prawilny sposób jedzenia delicji. Najpierw obgryzasz czekoladę, potem zjadasz galaretkę, a potem biszkopta. Dajcie znać, czy wy jecie tak samo delicję. szesnasta dwadzieścia, Piotrek!
O je, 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 już, już jest.
Au!
Kochani, to się dzieje, tak właśnie wygląda premiera. Eee.
W niedzielnym odcinku mojego programu pokonaliśmy trasę z Warszawy do Sochaczewa, aby odwiedzić czterysta dwudziesty kilometr drogi krajowej numer dziewięćdziesiąt dwa. Fajnie bardzo.
Na planie pojawił się catering, ale tylko...
Catering!
Ale tylko dla produkcji.
Tak jest.
Dla gości niestety nie ma cateringu.
Piotrze, chcieliśmy Ci pogratulować premiery.
Dziękuję bardzo.
To był naprawdę super spędzony czas, naprawdę bardzo miło spędziliśmy te pół godziny. Mam dla Ciebie taki mały upominek. To jest prezent dla Ciebie. Ananas, szynka, mozzarella.
O kurczę, dziękuję bardzo.
Ananas, płatki róży. To jest kanapka od Sanah. Wiem, że kochasz Sanah, wiem, że lubisz <laughs> kanapkę z szynką i z mozzarellą i z ananasem, więc...
Tak. Tak, faktycznie.
Dlatego tę
Nie było katy.
Od razu jak pierwszy raz usłyszałem tę piosenkę, to od razu się nie zakochałem.
szynkę w pytaliśmy.
Tak, kocham Sanah. Sanah jest świetna.
To jest prezent dla ciebie, bo to jest podobno kontrowersyjne.
Kontrowersyjna, a nie na topie?
Dlatego, dlatego ci to dałam, żebyś mógł ocenić.
A uważasz, że odcinek Janczar on Trip był kontrowersyjny, czy w porządku?
A uważasz, że jestem zadbany? <laughs>
Nie no, w porządku.
Tak, był naprawdę super, bardzo mi się podobał. Ja polecam. Szybki teleport, jest niedziela, godzina dziesiąta trzydzieści i z Warszawy przeniosłam się do Poznania. Przyjechaliśmy tutaj na pewne wydarzenie, ale nie będę wam zdradzać szczegółów tego wydarzenia, bo to są nagrania do Palhajsu i ten odcinek będzie za jakiś czas na kanale Wuwunio. To, co tutaj nagrywamy, jest taką małą tajemnicą, ale nie dlatego, tak jak robią inni influencerzy, że czekajcie, będzie super, ła i tak dalej, tylko po prostu na razie nie chcemy mówić o tym, co nagrywamy, ale to nie jest nic takiego super nadzwyczajnego.
Powiem ci, że wyjście z tego parkingu to mocna rzecz.
Tak, zimno?
Nie. Już obszczany cały ten.
Bo klatka schodowa jest cała zaszczana. Po prostu nie ma gdzie się odlać, ludzie wchodzą do klatki schodowej i leją.
Serio?
No na każdym półpiętrze jest kałuża moczu. No dawno takiej kury na linii widziałem.
Proszę, nie wsadzaj tego na swój kulinarny kanał.
<laughs> Nie no, w każdym odcinku musi być fragment fekalny, więc...
No to jest, to se nagraj, to jest sztos. Że to po prostu, no tam jest, no dramat, nie? Proszę Państwa, znajdujemy się w niezwykłej poznańskiej toalecie wielopoziomowej z windą. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to nie jest toaleta, ale nieprawda. Wy nie czujecie tego, co my tutaj. Jest miejsce, w którym można oddawać mocz i nie tylko.
Można?
Można. No, skoro czuć go, to można, ale chodźcie dalej. Tylko tutaj trzeba otwierać tak klamki, proszę. O. Tutaj chyba nawet jest pielucha jakaś, nie?
O!
Tutaj się przelewało, taki kaskada zrobiła się. Pokaż kaskadę. O. I teraz skąd ta kaskada wypływa?
Nie wierzę w to! To jest piwo rozlane!
Nie no gdzie? Czujesz piwo w zapachu? No chodź, chodź, chodź. No chodź szybko, no. I tu się kończy, tu też jest. Można się oddać. Jakby ktoś chciał skorzystać, zapraszamy. Rondo Capoeira.
Najlepszy parking połączony z toaletą. Masakra, wiecie, że tego nie widziałem. Dużo rzeczy różnych w życiu widziałem.
Ale czekaj, trzeba tylko jeszcze powiedzieć, że jest tu wentylacja.
No. Tak, tylko że akurat nie działa.
Tylko, tylko że nie, akurat nie działa.
Do samego tutaj parkingu prowadzą takie oto tutaj drzwi. To jest ym, dociągacz, nie? Tylko <laughs> się zmęczył.
Nie no, dramat. Nigdy nie byłam na takiej klatce schodowej. Chyba dobrze, że mam trochę astmę i problemy z oddychaniem, bo gdybym mogła odetchnąć pełną piersią, to byłoby ciężko. Dzisiejszy dzień był naprawdę bardzo zwariowany. Wstaliśmy o godzinie piątej trzydzieści, o godzinie siódmej byliśmy w aucie i już wybieraliśmy się do Poznania. O godzinie dziesiątej trzydzieści byliśmy w centrum i zaczynaliśmy nagrywać nowy odcinek pal hajs T V. O godzinie piętnastej siedzieliśmy już w aucie w drodze powrotnej, jest godzina osiemnasta dwadzieścia. Siedzę tutaj i mówię do Was i chcę teraz skończyć mówić to, co zaczęłam mówić w aucie, bo przyszli chłopaki, poszliśmy już nagrywać odcinek i nie było na to czasu. I dopiero teraz, jak wróciłam do domu, to mogę powiedzieć to, co zaplanowałam sobie, że powiem Wam w aucie. Często w swoich filmach używam hasła pal hajs T V i jest naprawdę spora grupa osób, która totalnie nie wie, co to znaczy, bo trafiliście na mój kanał przez odkrywanie na YouTubie i totalnie nie wiecie, kim jestem, czym się zajmuję, nie śledzicie mnie na Instagramie, nie śledzicie mnie na innych kanałach na YouTubie, więc pomyślałam, że w tym filmie trochę Wam o sobie opowiem i poznamy się bliżej. Ja nazywam się Luiza Sprusińska, mam dwadzieścia dziewięć lat. Kilka odcinków temu na moim kanale mogliście zobaczyć ostatnie urodziny z dwójką z przodu. Mieszkam w Warszawie od dziewięciu lat, ale pochodzę z Łodzi i do Warszawy przeprowadziłam się za Marcinem, którego czasami widzicie na moich filmach. Marcin to mój mąż. Od czterech lat jesteśmy małżeństwem. Poznaliśmy się dziewięć lat temu, kiedy kończyłam liceum plastyczne. Ja wtedy pracowałam jako hostessa i jako modelka, a akurat się tak złożyło, że Marcin szukał dziewczyny, która wystąpi u niego w zapowiedzi teledysku, bo on na swoim kanale robił klipy, zapowiedzi teledysków i od jedenastu lat robi pal hajs T V, jest to internetowa telewizja. I od kiedy jesteśmy razem, to można powiedzieć, że współtworzymy tę telewizję. Marcin zajmuje się produkcją pal hajs T V, a ja zajmuję się ogarnianiem i pilnuję, żeby wszystko się spinało. Około pięciu albo sześciu lat temu zaczęłam pracę w Muve jako prezenterka gier, ale że skończyłam liceum plastyczne i znam się na grafice, na retuszu, to szybko zaczęłam robić też różne posty, różne grafiki na stronę i w późniejszym czasie zaczęłam też nagrywać recenzje o tych grach i musiałam też montować te filmy. Może nie tyle co musiałam, ale chciałam, bo czułam, że sprawia mi to naprawdę bardzo dużo radości i że jest to coś, co chciałabym później robić. Z Muve przeszłam do Acer i pracowałam tam jako prezenterka technologiczna, można chyba to tak powiedzieć. Prezentowałam komputery, laptopy, myszki, klawiatury, słuchawki, ogólnie sprzęt, który ma w swojej ofercie Acer. I szybko też wkręciłam się tam na stanowisko montażystki W te wszystkie filmy, które nagrywaliśmy i w których występowałam, to później zaczęłam montować. Robiliśmy tych filmów naprawdę bardzo dużo, więc szybko zdobyłam duże doświadczenie jako montażystka wideo. A gdy zakończyłam moją współpracę z firmą Acer, to zaczęłam pracować na pełny etat dla Pal Hajs T V jako montażystka. Więc teraz w Palhajsie nie tylko ogarniam wszystko, ale i też montuję filmy. Marcin też jest montażystą, on zajmuje się bardziej takimi odcinkami podróżniczymi, dłuższymi, a ja takimi, których Marcinowi się nie chce montować. W Palhajsie tak na poważnie filmy montuję już ze dwa lata. Swój kanał chciałam założyć już bardzo dawno temu, ale zawsze brakowało mi tego czegoś, takiego impulsu. Pierwszego vloga planowałam nagrać cztery lata temu z naszej podróży poślubnej. W tym roku chciałam nagrać swojego pierwszego vloga na urlopie na Dominikanie. Wzięłam aparat, ale no brakowało tego czegoś. I w końcu pojechaliśmy nagrywać odcinek Palhajsu na Litwę, Łotwę, Estonię. I wiedziałam, że w tym materiale nie będzie miejsca na moje kulinarne wypociny. Marcin jako producent i scenarzysta rozpisał dokładnie cały wyjazd na Litwę, Łotwę i Estonię i w scenariuszu, możecie sobie wyobrazić, nie było miejsca na to, żebym pochwaliła się moimi wekami, pierwszymi w życiu wekami. I doszłam do wniosku, że tak to nie będzie, świat musi poznać historię moich pierwszych weków. I postanowiłam po prostu, że wezmę swój aparat i nagram swojego pierwszego vloga. Pamiętam, jak mówiłam Marcinowi, że jeżeli pod moim pierwszym vlogiem będzie dziesięć tysięcy wyświetleń, to będę najszczęśliwszą osobą na świecie i będę się bardzo cieszyć, że ktoś w ogóle obejrzał to, co ja zrobiłam. A okazuje się, słuchajcie, że ten film ma dużo więcej wyświetleń i byłam pewna, że mój film dotrze tylko do naszego stałego grona odbiorców, które mamy w Pal Hajs T V, a dostaję od Was naprawdę sporo komentarzy, że trafiliście tutaj przez przypadek, podobają Wam się moje filmy i macie ochotę zostać na dłużej, ale w sumie nie wiecie, kim jestem i co to jest za kanał i o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Pomyślałam, że takich kilka słów o mnie może pomoże Wam poznać mnie, kim jestem i co robię. Jeśli macie jakieś pytania i coś Was nurtuje, chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o moim życiu, o czym tutaj nie powiedziałam, to możecie śmiało pytać w komentarzu. Być może zrobię kiedyś jakiś odcinek z Q and A, ale póki co mam jeszcze pomysły na <laughs> vlogi. Wydaje mi się, że twórcy robią odcinki typu Q and A, jak nie mają co wrzucić na kanał. Ja póki co mam naprawdę bardzo dużo pomysłów, więc takiego typowego Q and A nie planuję, ale może w kolejnych odcinkach odpowiedzi na te pytania z komentarzy gdzieś się pojawią i może poznamy się bliżej. No i zapomniałam jeszcze o dwóch ważnych rzeczach. Uwielbiam grać w gry i jestem mistrzynią, jeśli chodzi o robienie kotletów mielonych. Mniej więcej już wiecie, kim jestem i czym się zajmuję, to teraz czas, abyście poznali moje ulubione śniadanie. Na początek musimy zrobić herbatę. Herbata, którą dzisiaj będę piła, jest bardzo nietypową herbatą. Dopiero zaczynam ją pić, w sumie no wypiłam ją może ze trzy albo cztery razy. Jest naprawdę obrzydliwa. Jest to herbata, którą Marcin dostał na trzydzieste dziewiąte urodziny od Huberta. Jest to herbata ajurwedyjska na porost włosów. Jak dobrze wiemy, moje włosy uległy skróceniu, więc teraz robię wszystko, aby jak najszybciej urosły.
Stąd podjęłam te drastyczne kroki i postanowiłam, że będę regularnie pić tę naprawdę obrzydliwą herbatę. Kurkuma długa korzeń, wąkrotka azjatycka liść, bibhitaka owoc, liściokwiat garbnikowy owoc, lukrecja głądka korzeń. Nie brzmi smacznie. Ma taką konsystencję takiego jakiegoś piasku. No mega dziwne to jest. Zaleca się spożywać do sześciu gram produktu dziennie. Jedną łyżeczkę miarka suszonego roślinnego to jest dwa gramy, zalać około dwieście mililitrów wrzątku. Ja to zrobię z pięciu gramów, bo będę wlewała trochę więcej tej wody. Taki kolor ma ta herbata, no nie wygląda to za bardzo zachęcająco. Gwarantuję Wam, że pachnie też obrzydliwie. Za chwilę będę wołała Marcina na testy tej herbaty. No w końcu to jest jego prezent, ale gdybyście mogli poczuć, to już byście zdecydowali, że nie chcecie tego próbować. Zamykam to do zaparzenia, będziemy czekać. Po śniadaniu już będzie idealna do picia. Dzisiaj w menu mamy bułeczkę z awokado i do tego płynna jajeczniczka. Taka, wiecie, taka delikatnie ścięta, to jest moja ulubiona jajecznica, więc zabieramy się do robienia. Bułka pokrojona. No tutaj to nie jest żadne rocket science, no bo tutaj naprawdę nie ma nic trudnego, no pokroić wszystkie składniki i elo, ale jajecznica jest tym punktem kluczowym w tym śniadaniu. Będziemy potrzebować szczypiorek. Ja już mam umyty i to jest mój, wydaje mi się, jeden z lepszych protipów. Ja od razu myję cały szczypiorek, kroję go, potem chowam go do pojemniczka, do którego wsadzam też ręcznik papierowy i dzięki temu ten szczypiorek dłużej zachowuje swoją świeżość. I można tak też robić z jakąś rukolą, z jakąś sałatą, także jest to naprawdę spoko, bo na przykład gdybym miała codziennie rano kroić szczypiorek, no to by mi się nie chciało jeść tego szczypiorku, a tak to otwieram sobie po prostu pojemniczek, jest już gotowy. Teraz biorę do pojemnika, właśnie wsadzam ten ręcznik, jedna warstwa na dół. Ja jeszcze z niego będę korzystać, więc na razie go nie przykrywam, ale normalnie potem kładę na to jeszcze jedną warstwę ręcznika i do lodówki i może tak stać kilka dni śmiało. Idziemy do krojenia awokado. Podobno jest jakaś taka super metoda, jak macie tutaj tę pestkę, to możecie tak delikatnie poruszać i zobaczyć, jak wypada już ta pestka. To znaczy, że awokado jest już dobre do jedzenia. Po co kupować awokado, które potem jest twarde i go się nie da zjeść? Ale też podobno słyszałam, że właśnie jak się ten ogonek naruszy, to potem już inni nie chcą kupować takiego awokado. Ja kupiłam swój bez ogonka, bo już w ręku czuję, że jest miękki. I ja po prostu kroję na pół, łyżka od herbaty, wydłubuję i elegancko. Herba już nam się zaparzyła, więc przeleję ją do szklanek, żeby już powoli stygła. Wracam do krojenia awokado. Marcin, jesteś gotowy na spróbowanie herbaty ajurwedyjskiej?
No. Po tym, co usłyszałem, to tak średnio.
Aha, nie no, jest dobra.
Ta. Po tym, co słyszałem, jak siedziałem obok w pokoju, to ja nie chcę tego próbować.
Dlaczego? To jest twój prezent, Marcin. Musisz wiedzieć, jak smakuje prezent herbata.
Jak to wygląda w ogóle pudełko? Ja już nie pamiętam nawet. Ale od Huberta dostałem to i jeszcze Atlas Wulkanów.
No słuchaj, chyba lepiej na śniadanie wypić herbatę niż atlas wulkanów, nie? Jestem bardzo ciekawa, bo ja wczoraj piłam tę herbatę i mam kilka pomysłów, jak można opisać ten smak.
Normalna herbata to jest.
No, no taka gorzkawa, ale no normalna, jakby to osłodzić, domiodzić.
Ty weź normalnego dużego łyka.
No wziąłem normalnego, dużego łyka wziąłem.
To smakuje jak piwnica, jak ukiszone, sfermentowane jakieś warzywa.
Normalna herbata. No ma taki dziwny posmak, jakiś taki indyjski czy coś.
No takiej piwnicy to ma posmak.
Nie wiem, w jakiej piwnicy Luiza była, ale nie no, okej no. Nie jest to złe. Może było obrzydliwe. Może jakby było chłodniejsze, bym wziął jeszcze większego łyka, bo ja nie lubię pić ciepłego, nie? Według mnie bez szału, w sensie, że nie ma tragedii, o.
No to spróbujesz jeszcze po śniadaniu, jak będzie chłodniejsze. Może wtedy poczujesz pełnię smaku. Naprawdę powiem Wam, że jestem zaskoczona reakcją Marcina, bo dla mnie to smakuje jak piwnica i sfermentowane warzywa. Serio. Jeśli kogoś nasza recenzja zachęciła, to proszę bardzo, róbcie screeny, kupujcie, smacznego. Chcesz yy, śniadanie z pomidorem czy z ogórkiem zielonym? Awokado?
Co ci pod rękę będzie pasowało?
Oba mam pod ręką.
To oba chcę. Mułę.
Zimą nie mam żadnej przyjemności z jedzenia warzyw. Latem te warzywa to są naprawdę przepyszne. Taki pomidor. Och, to on ma tyle smaku w sobie, a zimą te warzywa są takie... Ale no dobra, no jemy, bo trzeba jeść warzywa. Na pomidora damy trochę tego szczypiorku. Elegancko. Przechodzimy do najważniejszej części śniadania, czyli jajecznicy. Ja jajecznicę robię na maśle, to jest takie masło śmietankowe, sześćdziesiąt procent, żeby było bardziej fit, to już mówiłam podczas robienia naleśników. I powiedzmy, że tego masła to gdzieś tak z tyle wrzucam. Niektórzy z Was mogą się zdziwić, dlaczego ja jajecznicę robię w garnku. Jajecznicę robię w garnku, ponieważ ma tutaj mniejszą powierzchnię na dole i jak robię na patelni jajecznicę, to ta powierzchnia jest trochę za duża i te jajka mi się za bardzo ścinają, a ja lubię naprawdę taką bardzo płynną jajecznicę. I w garnku jest mi dużo łatwiej kontrolować stopień ścięcia. Jak masło nam już się trochę roztopi, to wbijamy cztery jajca, bo my jemy jajówę z czterech jajek. Solagen. Teraz jak ta jajówa już tak, to białko zaczęło nam się trochę ścinać, to wtedy... Lol. To wtedy rozpoczynamy proces mieszania i tak, żeby to żółtko jak najpóźniej zacząć rozwalać. Niektórzy najpierw jajecznicę mieszają w misce, a potem dopiero to dają na patelnię, ale ja takiej nie lubię, jak ona już jest taka wymieszana, bo wtedy jest bardziej taka omletowa, a ja lubię jednak, jak jest ta struktura tych jajek wyczuwalna. I proszę bardzo, to jest idealna konsystencja jajecznicy. Marcinie, zapraszam na śniadanie.
Co? Mam nadzieję, że nie będziesz codziennie nagrywać, jak robisz śniadania.
Nie, nie będę codziennie nagrywać śniadania. Marcin jest...
Bo czekanie i słuchanie tego wszystkiego to sprawia, że człowiekowi się robi tak głodno.
Jest godzina...
Co ty mi dajesz znowu?
Jest godzina dziesiąta czterdzieści dwa. Zazwyczaj śniadanie jem o dziesiątej, więc ja nie widzę problemu. Ej, jak zaczynam robić o dziesiątej śniadanie, to jem o dziesiątej trzydzieści.
Ale w sensie, że słuchasz tego wszystkiego, to robię, tam, tu, pomidoreczek, mm, ogóreczek, przecież to wszystko słyszałem.
Słuchaj, zawsze mogłeś przyjść i pomóc.
Nie wiem, czy Luiza mówiła, ale śniadanie to jest mój ulubiony posiłek w ciągu dnia. Musimy kiedyś spróbować
Mm. Zjeść jajecznicę na kolację?
No.
Ostatnio oglądałam jakąś youtuberkę i, i właśnie jej chłopak robił ten jajecznicę na kolację.
Dziwnie to wygląda.
Ale no dużo osób chyba tak je. Ale jest chyba za przesolona ta jajecznica.
Nie. Są takie osoby, które nie potrzebują zjeść śniadania, bo zjedzą mało. Luiza na przykład tak ma. Nie, że może zjeść mało, albo wcale, później. A jak się najem śniadaniem, tak jak teraz, to cały dzień jestem najedzony. A jak się nie najem śniadaniem, to mm. cały dzień się nie mogę najeść.
Ocena?
jedenaście.
jedenaście na dziesięć?
No, no zajebiste, no to.
Specjalnie dzisiaj kupowałam szczypiorek, bo jakby nie było szczypiorku, to byś powiedział, że jest dziewięć na dziesięć. Że brakuje szczypiorku.
Tak, no.
Jakie plany na dzisiaj, Marcinie?
Ale dwusetny odcinek będę dzisiaj montował. Wrzucam sto dziewięćdziesiąty czwarty na YouTube'a. Muszę jeszcze opis do niego zrobić, bo w piątek premiera, więc będę dzisiaj montował dwusetny i planował przyszły rok. Jak zwykle za mało, ale to nie o to chodzi, że się nie jadłem, tylko po prostu z łakomstwa, bo ja bardzo lubię śniadanie.
Nie, naprawdę śniadanie nam zawsze tak smakuje, żebym mogła jeść i jeść i jeść to śniadanie. Spróbuj teraz herbaty.
Teraz jest dużo gorsza. Teraz ma taki gnilny jakiś posmak, ale no nie jest obrzydliwa. No ale teraz jak już jest chłodna, to czuć całkowicie smak.
No, to czuć tą piwnicę, nie?
No się to nie kojarzy z piwnicą, nie? Pachnie jak jakieś kadzidełka, olejki, kojarzy mi się z ajurwedą.
Magnez, biotyna, kapsułka na włosy i tabletka na rzekomą urojoną alergię.
Co wcześniej dostałem? Aszwagandę jakąś, tak?
Ty dostałeś magnez z ashwagandą. Nie wiem po co, to wszystko bierzemy, ale bierzemy, bo tak sobie wymyśliłam i się suplementujemy.
Bardzo dobre śniadanie. Dobra robota, pani Luizo.
Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że miło ze mną spędziliście dzisiaj te kilkanaście minut. Zachęcam do zrobienia jajecznicy według mojego przepisu. Jeśli lubicie taką mocno ściętą, to spróbujcie mojej i dajcie znać, czy Wam taka smakuje. Jak nie, no to przykro mi, szkoda. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego vloga. Przepraszam, że niektóre ujęcia mogły być delikatnie nieostre, ale ja znam się na gotowaniu, ja nie znam się na ustawianiu ostrości niestety w tym aparacie. Może przy dziesiątym vlogu wszystko będzie miało taką ostrość i taką jasność, jak powinno mieć. Trzymajcie za to kciuki. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Buziaki.